Sportowa marynarka? A jakie niby sporty można uprawiać w marynarce? Spokojnie, kowboju, wstrzymaj konie. Ja mam na imię Dawid, a to jest Dandycore, gdzie od siedmiu lat dbamy o twój świetny styl. I w tym filmie powiem ci, czym jest sportowa marynarka, skąd się wzięła i jak ją dobrać, byś zawsze wyglądał zabójczo i czuł się w niej komfortowo. Bo to, uwaga, jest możliwe. Jedziemy! Wielu mężczyzn chce wyglądać w marynarce na luzie. Niestety takiego efektu w żadnym wypadku nie da się osiągnąć, pożyczając zwykłą, elegancką marynarkę garniturową i nosząc ją z jeansami. To tak, jakbyś wziął skrajnie niepasujące rzeczy jak makaron carbonara i śmietana, połączył je w ramach jednego zestawienia. No niby da się zjeść, ale nie warto, kiedy można zrobić to dobrze i wedle sztuki. Taka garniturowa sierota ze spodniami chino albo jeansami sprawi, że będziesz wyglądał jak akwizytor z lat dziewięćdziesiątych, czyli słabo. Elegancki garnitur to spójna całość i nie ma sensu go rozdzielać. Taki oto pomysł przyświecał właśnie dżentelmenom, którzy sportową marynarkę wymyślili. Garnitur był ich ubiorem codziennym. Z czasem zorientowano się, że do sytuacji mniej oficjalnych, jak na przykład uprawianie typowo dżentelmeńskich sportów w postaci jeździectwa, polo czy polowania, nadaje się on iście walaszkowo, czyli średnio.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Dlatego, by zachować odpowiedni styl i nadać luzu, marynarkę zdeformalizowano. Zmieniono jej tkaninę i detale, połączono z kontrastowymi spodniami i uznano, że tak jest git. A współczesne opcje, jak przekonasz się po obejrzeniu filmu do samego końca, są mega wygodne, wyglądają super i potrafią wznieść twój styl na zupełnie inny poziom. Teraz może w twojej głowie rodzić się pytanie, czy to oznacza, że absolutnie żadnego garnituru nie można nosić w wersji zdekomponowanej? Odpowiedź jest prosta. Można, ale nie wszystkie.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Istnieją garnitury bardziej casualowe, których jestem osobiście fanem i mam w swojej garderobie takie trzy, gdyż stanowią stylową i praktyczną inwestycję. Kupując bowiem jedną rzecz, tak naprawdę sprawiasz sobie trzy rzeczy. Garnitur, sportową marynarkę i spodnie do noszenia solo, więc możliwości noszenia od razu rosną. A jak jeszcze dorzucisz do tego kamizelkę, to już w ogóle jest sztos, bo masz w sumie siedem różnych kombinacji. Najlepsze jest to, że casualowy garnitur ma te same cechy co sportowa marynarka, więc po obejrzeniu tego filmu będziesz wiedział, jak dobrać oba te ubrania. Dobra, skoro podstawę ogarnęliśmy, to wchodzimy w szczegóły i na pierwszy ogień idzie tkanina. Bo choć na pierwszy rzut oka wszyscy od razu skupiają się na kroju ubrania, to tkanina jest jego prawdziwą duszą. Żadna z cech marynarki sportowej nie wpływa na jej charakter w sposób bardziej istotny niż tkanina właśnie. To dzięki niej marynarka uchodzi za formalną lub casualową, a zasady są tutaj bardzo proste. Tkaniny formalne, eleganckie, są tkane ciasno, przez co są gładkie i często lekko, acz szlachetnie się błyszczą. Nadaje im to wyjątkowo eleganckiego, uroczystego sznytu i sprawia też, że znakomicie podkreślają ważne okazje takie jak ślub, gala czy wieczorowa impreza. To, co sprawia mężczyznom problem, to fakt, że tkaniny nieformalne nie są aż tak precyzyjnie zdefiniowane. Najczęściej są to tkaniny wzorzyste o luźnym splocie, który wyróżnia się bardzo ciekawą, trójwymiarową fakturą. Chropowatość materiałów casualowych sprawia, że te nie odbijają mocno światła, przez co znika formalność i wykończenie na wysoki połysk. Tak przecież charakterystyczne dla odświętnej elegancji. Jeśli szukasz takiej marynarki, która od razu będzie dumnie mówić: nie jestem żadną sierotą od garnituru, będzie atrakcyjna cenowo i wykonana z dobrego materiału, to sprawdź ofertę naszego vintage store'u Second Hand Dandy. W momencie nagrywania mamy w ofercie prawie czterdzieści modeli całorocznych, tych jesienno-zimowych, jak i leciutkich i lnianych, idealnych na nadchodzącą porę. A niedługo wlecą kolejne. A jeśli chcesz być na bieżąco, to zapisz się do naszego newslettera, odbierz dziesięć procent na pierwsze zakupy i link jak zwykle na górze opisu i teraz w karcie. Jeśli szukałeś kiedyś garnituru, to pewnie nie raz, nie dwa spotkałeś się z określeniem wysokoskrętna wełna Super S. Takich materiałów nie szukamy w przypadku sportowej marynarki, bo ma być luźno i swobodnie. Jeśli chcesz czegoś z wełny, to na jesień wybierz bardziej włochatą i puszystą cienką flanelę albo gruby i pancerny tweed, który od razu sprawi, że nie tak trudno będzie Cię pomylić z brytyjskim lordem. Na lato zaś rekomendujemy tropik. Luźno tkany, przewiewny, przez co pozwala zachować elegancję nawet przy wysokich temperaturach. I zanim wykrzyczysz mi do ekranu: pojebało cię typie, wełna na lato, mam dostać udaru cieplnego, to pomyśl o tych wszystkich zwierzętach, które chodzą w wełnie cały rok i jakoś żyją. A jak nie wełna, to masz opcję marynarek bawełnianych, które nie każdemu odpowiadają, bo wyraźnie się gniotą i szybko wyglądają na dosyć zmęczone. Są na pewno bardzo wygodne, bo często mają niewielki dodatek elastanu, który sprawia, że materiał pracuje i układa się zupełnie inaczej. Masz też marynarki letnie, lniane, które gniotą się jak jasna cholera, często nawet od samego patrzenia. Kiedy jednak latem umierasz z gorąca, a musisz mieć na sobie marynarkę, to nie ma innej opcji jak właśnie len. Odradzamy domieszki poliestru większej niż dwadzieścia do trzydziestu procent, bo powyżej tego limitu znacząco wpływają one na obniżenie komfortu użytkowania. Osobną sprawą jest też podszewka. Też nie powinna być wykonana z poliestru, bo jak cię zaizoluje, to nawet najbardziej naturalny materiał wierzchni ci nie pomoże. Poliester bywa przydatny, ale nie tutaj. Jeśli interesuje Cię temat właściwości odzieżowych materiałów, to obczaj film, który wyskakuje teraz w karcie. Był on swego czasu nawet oficjalną, rekomendowaną przez Ministerstwo Nauki pomocą w szkole na lekcjach chemii w podstawówce. A jak nie wierzysz, to wejdź i poczytaj komentarze. Kiedy pracowałem w sklepie, to pamiętam, jak wielu klientów denerwowało się, że źli prywaciarze przycinają na materiale i nie dają w marynarce całej podszewki. Prawda jest taka, że pół albo ćwierć podszewka jest nie tylko bardziej funkcjonalna i wygodna, ale także obniża formalność marynarki, a przecież o to w sportowej chodzi. Co więcej, odkrywa bebechy marynarki, które trzeba ładnie wykończyć, na przykład ładną lamówką, więc ta koncepcja z przycinaniem na jakości nie za bardzo trzyma się kupy. Wybaczcie, szanowni Janusze. Skoro oglądasz ten film i nasz kanał, to jest duża szansa, że interesuje Cię kwestia męskiego wizerunku. Dobrze się składa, bo niedawno wypuściliśmy kursoksiążkę pod tytułem Sukces przez styl, która zawiera usystematyzowany proces, który oszczędzi Ci masę czasu, jak i pieniędzy.
W opisie i karcie znajdziesz link do strony, gdzie pokażemy Ci, jak moda może pomóc Ci zbudować pewność siebie, wyglądać ekstra i przede wszystkim osiągać Twoje cele. A jak chcesz więcej, to możesz zapisać się na nasz newsletter, gdzie prześlemy Ci dodatkowe materiały zupełnie za darmo.
Gratis to uczciwa cena.
Jakbym był na Twoim miejscu, to nie przepuściłbym takiej okazji. Wracając do marynarek, tkaniny odhaczone, więc czas przejść do kroju. Jeśli chcesz mieć uniwersalny model, który nigdy nie wyjdzie z mody i będzie pasował do większości okazji, to wybierz marynarkę dwuguzikową z otwartą klapą. Na bardziej fikuśne modele w stylu na przykład dwurzędówek przyjdzie jeszcze czas, ale jak powiedział Aragorn, to nie jest ten dzień. W kwestii kroju ważne są trzy podstawowe kwestie, które musisz wziąć pod uwagę. Po pierwsze, szerokość klap. Powinny one być szerokie na co najmniej osiem do dziewięciu centymetrów, bo w przeciwnym razie będą optycznie zwężać Twoją klatkę piersiową, a nie o to przecież chodzi. W środowisku elegantów często pożądane są klapy bardzo szerokie, czasem nawet ekstremalnie, zwane także lotniskowcami, ale ja osobiście nie jestem ich fanem i uważam, że zwłaszcza na szczupłych osobach prezentują się wręcz karykaturalnie. Unikaj po prostu wąziutkich i będzie gituwa. Druga ważna, a często pomijana kwestia to umiejscowienie górnego guzika marynarki. W wypustach sklepowych bardzo często jest on umiejscowiony nienaturalnie wysoko, niekiedy nawet w okolicach mostka i ani to wygodne, ani dobrze wygląda. Guzik ten powinien być umiejscowiony w okolicach talii, czyli najwęższego miejsca marynarki. Dzięki temu powyżej tego miejsca utworzy się otwarcie w kształcie litery V, które ma prawdziwą supermoc. Pozwoli Ci wyeksponować klatkę piersiową i może nawet dodać Ci optycznie kilka centymetrów. A o trikach na podwyższenie bez operacji przedłużenia kości mówił ostatnio Karol, więc jeśli Ci na tym zależy, to dorzuć sobie ten film do kolejki oglądania. Idealna długość sportowej marynarki? Nie za długa, nie za krótka, taka akuratna. Każdy oczywiście ma inne preferencje, ale jak pamiętasz z lekcji historii, złota proporcja od Leonardo da Vinciego jest dosyć uniwersalna. Marynarki garniturowe co do zasady powinny kończyć się w okolicach pośladka i zakrywać go. Marynarki sportowe zaś mogą być krótsze, powiedzmy mniej więcej do końca rozporka Twoich jeansów. Unikaj jednak tych ekstremalnie krótkich, bo będziesz wyglądał jak w damskim żakiecie. Jeśli gdzieś producenci mogą przycinać na tkaninie, to właśnie będzie to długość marynarki. Wygląda to źle, burzy proporcje i nie wspiera Twojej męskiej sylwetki nic a nic. No zerknij teraz tylko na te dwa przykłady i powiedz mi, że ta krótka marynarka wygląda lepiej niż ta klasyczna. Jeśli jest coś, co może od razu zdeformalizować marynarkę w stopniu podobnym do tkaniny, to zdecydowanie są to nakładane kieszenie. Nakładane i naszywane na tkaninę, a nie cięte i wpuszczane do jej wnętrza. No popatrz tylko na tę piękną formę przypominającą kielich kwiatu albo kieliszek do whisky. Nie tylko ładne, ale i funkcjonalne, bo spokojnie możesz do nich włożyć coś lekkiego w stylu cienkiego portfela albo kluczy bez obaw o to, że marynarka ci się przez to zdeformuje. Uwielbiam, polecam z całego serca, ale i przestrzegam. Jak znajdziesz spoko model z kieszeniami standardowymi spadkami, to takie też są spoko. Nie ma co odrzucać modelu tylko z powodu kieszeni, jeżeli całość Ci się podoba i cena jest atrakcyjna. Marynarki sportowe cechuje często inna niż w garniturowych konstrukcja. Duże poduszki w ramionach mają pochodzenie wojskowe i wiążą się z pewną potrzebą budowania hierarchii. Ich celem jest optyczne powiększenie ramion, które sugerują odbiorcom siłę i autorytet.
To właśnie ten efekt wykorzystuje na przykład power suit noszony często przez maklerów z Wall Street. Jednak marynarka sportowa nie jest garniturem i lepiej wygląda, kiedy jest wykonana na miękko, przez co poduszki ramienne są w niej znacznie mniejsze albo nie ma ich wcale. Tak, to naprawdę możliwe. Współczesna technologia produkcji odzieży daje takie możliwości, że możesz mieć normalnie wyglądającą marynarkę, w której będziesz czuł się nie gorzej niż w dresowej bluzie. Choć tak naprawdę niewiele osób to wie, rękawy to bardzo ważny element marynarki sportowej. Koszula na spinki ma szerokie mankiety, które zmuszają rękawy marynarki do dopasowania się. I ponieważ marynarki sportowe nie występują w połączeniach z koszulami na spinki, często mają one węższe rękawy. Taki krój zwiększa tak zwane okna. Tę pustą przestrzeń między korpusem a rękawem, która świadczy o taliowanym kroju, nadaje sylwetce męski kształt i wygląda po prostu dobrze. Ostatnim detalem, który potrafi od razu odróżnić marynarkę sportową od tej garniturowej, są jej guziki. Garnitury najczęściej mają guziki dobrane pod kolor, by się nie wyróżniały i trzymały prostą, bardzo elegancką formę. No to od razu, jak już pewnie się orientujesz, jak chcemy zagrać casualowo, bardziej codziennie, to warto pójść w coś bardziej kontrastowego. Brawo! Zaczynasz łapać, o co chodzi. Może nie od razu bym rekomendował na przykład białe guziki do granatowej marynarki, ale już takie w kolorze kości słoniowej czy orzechowego brązu nadadzą lekkości i uniwersalności. Bo skoro ma to być taka robocza marynarka do wszystkiego, to warto zwrócić uwagę, czy jej detale pozwolą się dobrze dogadać z innymi rzeczami w twojej szafie, czy może będzie wręcz przeciwnie, będą stanowić zarzewie stylistycznej kłótni. O matko, zabrzmiałem jak ja z dwa tysiące dwunastego roku. Anyway, jeśli materiał rozwiał twoje wątpliwości, to daj znać o tym w komentarzu. Będzie nam po prostu miło. Jak masz jeszcze jakieś inne, to też daj znać. Oglądaj filmy, subuj, jeśli masz ochotę i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!